Świadectwa mówią o tym jasno. W tym miejscu jest wiele do odkrycia.
Może powinniśmy skupić się na wzorach.
Kto podejmie się poszukiwań?
Nic tu się nie zgadza. Nic! Tego szukaliśmy!
Dzięki funduszom europejskim nieustannie odkrywamy tajemnice kultury na Kujawach i Pomorzu.
W Teatrze Wilama Horzycy zostały wręczone nagrody Marszałka Województwa z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru. Nagrodzeni zostali nie tylko ludzie sceny, ale także pracownicy techniczni. Więcej o tym temacie powiemy w magazynie Kujawsko-Pomorskim. Marta Nowicka-Bujak, zapraszam. Anna Wołek, dyrektor Teatru Muzycznego w Toruniu, została odznaczona medalem Zasłużony Kulturze Gloria Artis. Odznaczenie wręczono podczas regionalnych obchodów Międzynarodowego Dnia Teatru. Medal Zasłużony Kulturze Gloria Artis nadawany jest osobom szczególnie wyróżniającym się w dziedzinie twórczości artystycznej.
W ogóle się jej nie spodziewałam. Nie wiedziałam o tym, że pan marszałek o nią wystąpił, ani że będzie dzisiaj wręczana. Przyszłam z moimi współpracowniczkami, wspaniałą inspicjentką panią Dominiką Budzyńską, bez której naprawdę te spektakle by tak pięknie nie przebiegały, i Kasią Jasińską, odpowiedzialną za promocję w naszym teatrze.
Z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru w Teatrze Wilama Horzycy uhonorowano 13 pracowników teatrów publicznych z województwa kujawsko-pomorskiego.
W starożytności teatr miał zawsze do powiedzenia bardzo ważne przesłania, bardzo ważne słowa. Gdyby spojrzeć na ostatnie premiery województwa kujawsko-pomorskiego, czyli Teatru Wilama Horzycy i Teatru Muzycznego, zostały przedstawione dwa znakomite spektakle z zupełnie jakby różnych krańców ludzkiej kultury i świadomości, ale wszystkie te spektakle pokazywały, że człowiek jest w centrum.
Teatr jest potrzebny człowiekowi po to, żeby zdobywać wiedzę na temat świata, w którym mieszka, interpretować go, ale i także szukać własnych dróg.
Wśród nagrodzonych znalazła się Anna Chudek-Niczewska, aktorka Teatru Baj Pomorski, dla której praca z młodym widzem jest nieustannym wyzwaniem.
Na przestrzeni tych lat mojej pracy w teatrze zauważyłam, że coraz trudniej dzieciom jest skupić się na historii i naprawdę trzeba znaleźć jakieś fajne środki albo fajną historię, gdzie zabierzemy dziecko w tę podróż, w podróż opowieści. I uważam naprawdę, że to musi być bohater, za którym dziecko podąży, utożsami się w jakikolwiek sposób, to wtedy go mamy, mamy tego widza.
Nagrodę otrzymali także aktorzy Teatru Wilama Horzycy Julia Sobiesiak-Borucka oraz Maciej Raniszewski.
Dla mnie ona jest dowodem na to, że moja praca została zauważona <laughs> i doceniona i bardzo się z tego cieszę, bo jest to oznaka tego, że chyba idę w dobrym kierunku i że to, co robię, publiczność zauważa, a to dla aktora jest bardzo istotne.
To, co widzowie mogą dostrzec na scenie, jest efektem finalnym, ale magia zaczyna się za kulisami, gdzie prężnie pracują m.in. scenografowie, charakteryzatorzy czy rekwizytorzy, dlatego oni również znaleźli się w gronie laureatów.
Super, zawsze jest fajnie otrzymywać wyróżnienia, być docenianym za pracę, która no, to nie jest zwykła praca, to jest jakaś misja, to jest jakaś pasja. No, niewielka grupa osób może się pochwalić pracą w Centrum Kultury Teatru w Grudziądzu, więc to już jest wyróżnienie. A jeszcze otrzymywać za pracę wyróżnienie, no to sama przyjemność.
Zaangażowanie i pasja przekłada się na efekty w pracy, o czym świadczy sukcesywnie rosnąca popularność scen teatralnych w regionie. Podczas uroczystości w Dworze Artusa poznaliśmy laureata Nagrody Literackiej Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego kryminalny debiut roku 2024. Ten zaszczytny tytuł trafił do autora powieści Strażnik Jeziora. To debiutancka powieść kryminalna Michała Zgajewskiego, stanowiąca pierwszą część serii osadzonej w Beskidzie Żywieckim. Zdaniem jury posiada ona wszystkie cechy, które powinien posiadać dobry kryminał.
To jest kryminał, w którym Znajduje się wszystko to, co w kryminale znaleźć się powinno, a więc jest dobrze skonstruowana intryga kryminalna, jest dobrze opowiedziana historia, jest pełnokrwisty bohater, jest zagadka kryminalna, którą ten bohater musi rozwiązać, wielowarstwowe śledztwo, a przy tym dobrze skonstruowane miejsce, czyli opowieść nie tylko o samym kryminale, ale też o tym, co ten kryminał otacza. To nie jest jakieś wyimaginowane miejsce, to Żywiecczyzna, to Jezioro Żywieckie, to wszystko, co tam się wokół dzieje, determinuje pewne rzeczy, które wydarzają się w kryminale. A więc jeśli kryminał ma te wszystkie walory, o których powiedziałem, to to jest dobrze napisana książka, no i wobec dobrze skonstruowanej i napisanej książki jurorzy są bezradni.
Michał Zgajewski swoją drogę z pisaniem zaczął w 2011 roku, jednak dopiero w 2024 ukazał się jego debiut.
Podsumowanie tego etapu albo w zasadzie zakończenie pewnego etapu, czyli wchodzenia na rynek kryminału w Polsce w ogóle do branży wydawniczej, bo po prostu próg wejścia jest bardzo wysoki i te wszystkie lata mojej pracy pokazują, że można się zniechęcić i wiele osób pewnie zarzuca tego rodzaju aktywności. No ja na szczęście cieszę się, że po prostu w pewnym momencie się nie złamałem i dotrwałem aż do tej pory.
Podczas festiwalu przyznawana jest także jedyna w Polsce nagroda dla redaktora powieści kryminalnej. O zwycięzcy decyduje dyrektor Książnicy Kopernikańskiej w Toruniu. W tym roku otrzymał ją redaktor Strażnika Jeziora Paweł Sajewicz.
Należy dostrzegać osoby, które zajmują się książką od tak zwanej kuchni, bo to, co otrzymujemy do ręki jako gotowy produkt powieści kryminalnej danego autora, to za nim się kryje sztab osób, które na to pracują. A redakcja techniczna, korekta, redakcja językowa jest niezmiernie ważna, bo dzięki temu tą książkę po prostu o wiele lepiej się czyta i po prostu nam się podoba.
Impreza organizowana przez Książnicę Kopernikańską wspólnie z Fundacją Kult Kultury już czwarty rok przyciąga miłośników kryminałów z całego kraju, od książkowych blogerów, bookstagramerów, booktokerów czy zwykłych czytelników.
Jest to bardzo popularna forma literacka. No i to pomysł pani dyrektor naszej książnicy, aby dostrzec tę niszę, promując artystów, często bardzo utalentowanych, młodych, dotąd nieznanych. Promujemy również nasz region. To wydarzenie wpisało się już na stałe w kalendarz najważniejszych wydarzeń literackich w Polsce. Więc nie tylko muzyka, nie tylko wiele innych wydarzeń, do których już się przyzwyczailiśmy, ale właśnie w ten sposób również promujemy nasz region.
Nagroda Literacka Marszałka Województwa Kujawsko-Pomorskiego za kryminalny debiut roku jest pierwszą w Polsce nagrodą honorującą twórców debiutujących w literaturze gatunkowej. Zwycięzca oprócz statuetki otrzymał także czek na 25 tysięcy złotych.
Blisko 70 milionów złotych i 15 projektów z różnych dziedzin. W Urzędzie Marszałkowskim wręczono kolejne umowy na dofinansowanie inwestycji.
Z jednej strony są to projekty edukacyjne, tak jak w Rypinie, w powiecie rypińskim, na szkolnictwo zawodowe ogólne w ramach EFEZ-u, ale z RDF-u najwięcej środków przeznaczamy chociażby na rewitalizację w Bydgoszczy, w Toruniu kilka projektów Muzeum Okręgowego.
Wśród beneficjentów jest Muzeum Okręgowe w Toruniu, które otrzymało blisko 3 miliony złotych na remont konserwatorski elewacji oraz modernizację wystawy Kamienicy pod Gwiazdą, a także remont konserwatorski elewacji siedziby przy ulicy Świętego Jakuba.
To jest rynek Staromiejski 35, gdzie zamierzamy zrobić remont konserwatorski elewacji tej od rynku oraz modernizację całej wystawy stałej w obiekcie. Oraz zostaliśmy na drugi obiekt przy ulicy Jakuba 20a, gdzie zamierzamy zrobić dalszą część izolacji pionowej w budynku oraz remont konserwatorskiej elewacji.
Kujawsko-Pomorski Fundusz Pożyczkowy przystępuje do budowy systemu akredytacji usług instytucji otoczenia biznesu połączonego z grantami na korzystanie z tego rodzaju usług.
Program akredytacji, który będziemy realizowali z Urzędem Marszałkowskim. Urząd Marszałkowski będzie akredytował instytucje otoczenia biznesu w takich dziedzinach, usługach, w których one się specjalizują, a przedsiębiorcy będą mogli przyjść do tych instytucji, wykupić tą usługę, a my ją będziemy finansować jako Kujawsko-Pomorski Fundusz Pożyczkowy, czyli za nią będziemy płacić.
Z grantów, na które przeznaczono 8 milionów złotych, będą mogły skorzystać mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa. Szczegółowa informacja na ten temat pojawi się na stronie funduszu wkrótce. Dzieci i młodzież z kujawsko-pomorskich szkół miała niepowtarzalną okazję uczestniczyć w warsztatach zorganizowanych przez Centrum Nowoczesności Młyn Wiedzy. Podczas zajęć uczestnicy poznali dorobek laureata Nagrody Nobla Alberta Abrahama Michelsona. Warsztaty odbyły się w zespole szkół w Strzelnie.
W czasie zajęć uczestnicy wykonują szereg doświadczeń naukowych, które przybliżają właśnie im istotę światła, bo na tym też Michelson się skupiał. Wykorzystujemy nasze ławy, wykorzystujemy najróżniejsze soczewki, wówczas jesteśmy w stanie przekazać najważniejsze informacje.
Warsztaty mają na celu popularyzację dorobku naukowego Alberta Abrahama Michelsona, amerykańskiego fizyka pochodzenia polsko-żydowskiego urodzonego w Strzelnie, który zdobył Nagrodę Nobla w 1907 roku za stworzenie interferometru, przyrządu, który umożliwił precyzyjne pomiary prędkości światła.
Interferometr to jest urządzenie optyczne, które wykorzystuje zwierciadło półprzepuszczalne do rozszczepienia wiązki świetlnej na dwa prostopadłe kierunki, które następnie wracają z powrotem do tego zwierciadła i są przekazywane do odbiornika, w którym możemy rejestrować obraz światła, który albo interferuje ze sobą, te światła albo ze sobą, kolejne fale światła ze sobą się znoszą, albo się nakładają. I analizując te wzory, jesteśmy w stanie właśnie z bardzo dużą dokładnością wykryć pewne sygnały albo zmierzyć odległości.
Uczestnicy brali udział w pokazach połączonych z aktywnościami laboratoryjnymi, które przybliżyły im zasady funkcjonowania interferometru i znaczenie precyzyjnych pomiarów w badaniach naukowych. To świetny sposób na zachęcanie młodych ludzi do odkrywania tajemnic nauki.
To była bardzo fajna przygoda, bardzo rozwijająca i dobrze, że mieliśmy taką okazję, żeby z niej skorzystać.
Myślę, że była bardzo interesująca, bardzo na pewno przydatna, zwłaszcza dla mnie. Ja jestem na rozszerzeniu z fizyki. Myślę, że wiele się nauczyłam i na pewno to wykorzystam na lekcjach.
W wydarzeniu udział wzięli uczniowie z Nakła, Torunia, Żnina, Rypina, Mogilna i Świecia. Partnerem warsztatów jest samorząd województwa kujawsko-pomorskiego. Nasze Lokalne to platforma wspierająca krótki łańcuch dostaw żywności. Powstała 3 lata temu z myślą zarówno o regionalnych producentach, jak i mieszkańcach, którym zależy na jakości spożywanych produktów.
Nie narzekamy na brak pracy. Cały czas staramy się dostosowywać do panującego rynku. Jest ogromne zainteresowanie ludzi, którzy dbają o to, co jedzą, jakie potrawy jedzą i co chcą mieć na stole.
Na ten moment w produkty od lokalnych dostawców możemy zaopatrywać się online na stronie naszelokalne.pl. Zakupy trafiają do klientów świeże, prosto z gospodarstw, zapakowane w ekologiczne torby.
Jeżeli chodzi o to, co najczęściej wybierają klienci, jest to nabiał i wędliny. W naszej ofercie mamy również chleby, miody oraz takie produkty typowo związane z gospodarstwem, są to warzywa.
Obecnie sprzedaż odbywa się w okienkach zakupowych, co oznacza, że produkty można kupować tylko w wyznaczone dni w miesiącu. Jednak już niedługo zmieni się to w system sprzedaży ciągłej. W tym celu powstała specjalna siedziba w Przysieku, centrum logistyczne portalu naszelokalne.pl. Już 26 kwietnia rusza Kujawsko-Pomorska Eskapada. To idealna okazja, by odkryć najciekawsze miejsca naszego regionu. W ciągu jednego weekendu na zwiedzających czeka ponad 100 różnorodnych wycieczek, spacerów, rajdów i gier terenowych. Wszystko bezpłatnie, w dobrym towarzystwie i z gwarancją nowych wrażeń.
26-27 kwietnia inaugurujemy sezon turystyczny w kujawsko-pomorskich konstelacjach dobrych miejsc. Nasze województwo po raz 11 organizuje akcję krajoznawczą Eskapada z przewodnikiem, czyli możliwość odwiedzenia różnych miejsc w województwie kujawsko-pomorskim. W tym roku do naszej akcji zgłosiło się już ponad 120 wydarzeń różnego rodzaju spacerów, rajdów rowerowych, marszów, biegów, przejazdów łodziami, czyli również ten element turystyki wodnej. Cała masa zarówno dla seniorów, dla melomanów, dla rodzin z dziećmi. Praktycznie w każdej miejscowości jest jakieś wydarzenie, do którego można się zapisać.
Z wydarzeniami można się zapoznać na stronie internetowej www.eskapada-z-przewodnikiem.pl. Zapisy ruszają 15 kwietnia o godzinie 9. Eskapada oficjalnie rozpoczyna także sezon turystyczny.
Chcemy również naszych mieszkańców zachęcić do tego, żeby nie tylko w ten weekend w Kujawsko-Pomorskim czas spędzać, ale planować sobie również inne weekendy i inne dni wolne w naszym województwie, w tym wakacje. Stąd też będziemy inaugurowali już w pełni funkcjonalną aplikację Przewodnik po konstelacjach, gdzie każdy z uczestników naszej eskapadowej przygody dostanie kody, na podstawie których ten przewodnik będzie mógł sobie pobrać.
Koordynatorem eskapady jest Urząd Marszałkowski, a partnerami są Samorząd Przewodników Turystycznych Województwa Kujawsko-Pomorskiego, Kujawsko-Pomorska Organizacja Turystyczna, a także organizacje pozarządowe, gminy, uczelnie oraz przedsiębiorstwa z całego regionu. To już wszystkie informacje w tym wydaniu magazynu. Na kolejny zapraszam jak zwykle za tydzień. Do zobaczenia.